Witajcie kochani, pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie puszczam żadnych filmów przez te kilka dni. Dlatego chciałem wam pokazać, co robię, jak to wygląda. Ale nie mówcie nikomu, dobra? Nie powiecie? Uwaga, uwaga, idziemy na górę. Idziemy na górę. Zobaczcie, jak biało. Da się? Jednak się da. Zobaczcie. Wow. Wow. <laughs> Na razie wam nie pokażę, jak to wygląda, bo tak jak oczywiście z elektryką na początku, jak coś będzie nie tak, to zaraz ktoś się doczepi. Dlatego jak już doprowadzę to wszystko do stanu takiego, żeby można się pochwalić, to oczywiście wam to pokażę i przeliczymy wtedy koszta, jak to wygląda. Zobaczcie. Dzisiaj trzeci dzień to robię. Powiem wam, że jest godzina 20. Wracam do domu, bo mnie żona zabije w końcu. W końcu od 6 rano do 20 przez 3 dni. To nie każdy lubi taką robotę. Zobaczcie. Jeszcze raz. Teraz w zwolnionym tempie. <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.